Rozmowa w Radiu eM.
10 minut po godzinie 10. Proszę teraz ustawić sobie dobrze swoje czasomierze. Satelitarny zegar Radia eM Kielce wskazuje taką godzinę i bardzo dobrze, ponieważ będziemy już za chwilę rozmawiać z przesympatycznym Państwa i naszym gościem. Dzisiaj akurat o tej porze, w tę piękną aurę, kiedy jeszcze nie ma śniegu, bo niedawno był, ale niedługo znowu spadnie. Wierzymy w to bardzo mocno. A Państwa i naszym gościem w tej części programu jest, no nawet trudno nazwać gościnią już panią dyrektor, panią Olę Stachniak, dyrektor Europejskiego Centrum Bajki w Pacanowie, ponieważ pani dyrektor jest tak często już u nas, że no, tak sobie pani nawet chodzi po rozgłośni i zagląda tu, to tam i nas to bardzo cieszy. Także traktujemy panią jako swojego już, albo swoją, jeżeli pani się nie pogniewa, pani Olu.
Absolutnie nie pogniewam się. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich słuchaczy.
Bardzo, bardzo nam miło jest jeszcze raz i dzisiaj, drodzy Państwo, porozmawiamy sobie o tym pięknym czasie, który jest przed nami, o bajkowych Mikołajkach, ponieważ cicho, cichutko dzwonią dzwoneczki, tam gdzieś w oddali jadą saneczki, a na saneczkach Mikołaj Święty dla wszystkich dzieci wiezie prezenty, ale czy to dla wszystkich, czy zasłużyły, czy wszystkie dzieci grzecznymi były, to o tym mówi taka czarna księga, o której dziadzio zawsze pamięta, ale o tej księdze to kiedyś jeszcze sobie pewnie porozmawiamy. Natomiast zanim powiemy o tych fantastycznych atrakcjach, które są zawsze dla naszych słuchaczy w Europejskim Centrum Bajki w Pacanowie, tam gdzie kozy kują właśnie i gdzie koziołka można spotkać, ale nie tylko, to zaczniemy od czegoś tak pięknego i tak ważnego jak, pani dyrektor, modernizacja Centrum, Europejskiego Centrum Bajki w Pacanowie, bo ona jest bardzo istotna dla was, no i dla nas również. Także bardzo proszę kilka słów najpierw o tym.
W tym roku nasza instytucja, Europejskie Centrum Bajki imienia Koziołka Matołka w słynnym mieście Pacanowie, obchodzi 15-lecie istnienia. W związku z powyższym przy ogromnym wsparciu Funduszy Europejskich i Samorządu Województwa Świętokrzyskiego mamy możliwość modernizacji budynku głównego Europejskiego Centrum Bajki. Bardzo się cieszymy, ponieważ jest to modernizacja, która składa się z 4 etapów. Pierwszy etap rozpoczęliśmy. Jest to wymiana elewacji budynku z modrzewia polskiego na modrzew syberyjski, ale też na eukaliptus. W związku z tym bardzo duża zmiana, a swoją drogą będą wymienione również podesty i kuźnia, która znajduje się w ogrodzie przy budynku głównym. Drugim etapem jest modernizacja wystawy Bajkowy Świat.
Jeśli chodzi o modernizację tej wystawy, naszej sztandarowej, będzie ona zakładała zmianę kierunku zwiedzania, wybudowanie windy, ale również dostosowanie do osób z niepełnosprawnościami. Również podczas tej modernizacji zostanie wymieniona scenografia i multimedia, które z pewnością mocno wpłyną na atrakcyjność tej wystawy. Trzecim etapem jest drugi etap holu, w ramach którego na holu wymienimy scenografię nawiązującą do m.in. wystawy Bajkowy Świat. I ostatnim etapem jest modernizacja księgarni, która również będzie nawiązywała do wspomnianej scenografii i z pewnością uatrakcyjni zwiedzanie i dostępność naszych produktów, które mamy do sprzedaży w naszym sklepiku.
Jak bardzo ta modernizacja jest wam i nie tylko wam, ale wszystkim odwiedzającym Europejskie Centrum Bajki w Pacanowie potrzebna, to o tym nie trzeba specjalnie nikogo bardzo przekonywać, prawda?
Dokładnie tak, bardzo mocno na to czekamy. Myślę, że zarówno ja, jak i cały zespół nie możemy się doczekać tych zmian, ponieważ mamy świadomość zmieniających się potrzeb odwiedzających osób i to z pewnością i uatrakcyjni naszą instytucję, ale również zwiększy przepustowość naszej instytucji, a co za tym idzie, mam nadzieję, że liczba odwiedzających w najbliższych latach będzie rosła.
Tak, jeżeli ktoś z Państwa nie był tam jeszcze w Pacanowie, to naprawdę trzeba koniecznie się tam wybrać, żeby odwiedzić koziołka Matołka na przykład, przybić z nim tradycyjną piątkę, bo wiemy, że bardzo to lubi. No i przy okazji też odwiedzić to przepiękne centrum, Europejskie Centrum Bajki w Pacanowie. Fantastyczne centrum, które jest widoczne rzeczywiście nie tylko w regionie, nie tylko w naszym kraju, ale i no, nie zawaham się użyć tego słowa, na świecie. Znaczy nawet poza internetem, który jest oczywiście też taką drogą, która nas wiedzie właśnie po całej kuli ziemskiej. Ale rzeczywiście te słowa, które napływają też i do nas, te słowa takie bardzo miłe odnośnie waszej działalności, no, są budujące, więc jeszcze raz gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów, także w związku z tą modernizacją. No ale teraz też chciałbym, żebyśmy porozmawiali o tym, co przed nami, czyli o tych fantastycznych wydarzeniach kolorowych, pięknych, wzruszających, rozśpiewanych pewnie, w jakimś sensie też w dobrym tego słowa znaczeniu użyję tego oczywiście magicznych, bo to taki wyjątkowy czas, kiedy spełniają się też marzenia, życzenia kiedy możemy śnić właśnie i zatapiać się w tym wszystkim. Więc co przed nami, pani dyrektor?
Zanim może przejdę do zaproszenia Państwa na niezwykłe wydarzenia, które już najbliższy weekend, chciałabym jeszcze nawiązać do modernizacji, bo tak naprawdę ta modernizacja to nie wszystko, co dzieje się czy zadzieje w Europejskim Centrum Bajki. Przed nami etap tworzenia szlaku przygód Koziołka Matołka. I tak jak pan redaktor wspomniał, jest możliwość przybicia piątki. Mam takie przeświadczenie, że tego koziołka póki co w Pacanowie jeszcze jest za mało. W związku z tym zdecydowaliśmy wraz z zespołem stworzyć ścieżkę przygód Koziołka Matołka. I już w najbliższym czasie w ogrodzie przy budynku głównym stanie rzeźba Koziołka Matołka wykonana z brązu autorstwa znanego rzeźbiarza Sławomira Micka, która będzie jednocześnie w towarzystwie globusa, na którym będą zaznaczone kontynenty, które odwiedzał nasz bohater. Dodatkowo w przestrzeni ogrodu stanie 10 tablic edukacyjnych przedstawiających najpiękniejsze i najciekawsze kadry z przygód Koziołka Matołka. Te tablice będą również dostosowane do osób niepełnosprawnych. Treści będą przetłumaczone na język Braille'a. A uwieńczeniem tego szlaku przygód Koziołka Matołka będzie kuźnia, którą w najbliższych miesiącach chcemy stworzyć w przestrzeni naszego ogrodu. Oprócz tego szlaku przygód Koziołka Matołka w przyszłym roku na rynku w Pacanowie stanie rzeźba Koziołka Matołka ze słynnym tobołkiem, zapraszająca oczywiście do zwiedzenia tego bajkowego miejsca. Ale to nie wszystko, bo jeszcze jesteśmy na etapie realizacji kolejnego projektu o kaczce dziwaczce i w najbliższych miesiącach powstanie spektakl teatralny o kaczce dziwaczce, który będzie zarówno spektaklem granym w małym teatrze, ale również będzie też w ofercie wyjazdowej. Także oprócz spektaklu pojawią się wspaniałe domki dla ptaków pływające po naszym stawie, ale również pojawi się też roślinność oczyszczająca ten staw. W związku z tym to będzie kolejne takie przedsięwzięcie, które przed nami. Dodatkowo jesteśmy przed modernizacją kina Szkatułka. W ramach tej modernizacji i otrzymanych środków z Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej zostanie zmodernizowane kino, jeśli chodzi o wymianę siedzisk, ale również podłogi. A ostatnim, czy jednym z kolejnych projektów realizowanych będzie pilotażowy projekt skróconego czasu pracy. I w przyszłym roku nasz zespół Europejskiego Centrum Bajki będzie pracował 4 dni w tygodniu Przy zachowaniu oczywiście wszystkich świadczeń pracowniczych. Bardzo się cieszymy, bo nasza instytucja znalazła się wśród 90 instytucji w całym kraju.
Proszę sobie wyobrazić, pani dyrektor, że w trakcie naszej rozmowy już dzwonią państwo, ja już to widzę po prostu i chcą się zapytać o to, jak się dostać do Pacanowa. Więc ja w tej chwili nie jestem w stanie o tym mówić, ale pani dyrektor na pewno za chwilę powie, jak trafić najłatwiej do Pacanowa. Oczywiście zapraszamy na stronę Bajkowego Centrum, Europejskiego Centrum Bajki w Pacanowie. Tam koniecznie trzeba zajrzeć. Czyli tak, o modernizacji moglibyśmy jeszcze rozmawiać, bo to jest temat tak szeroki, że pewnie by nam zajął jeszcze przynajmniej z dwie rozmowy. Natomiast fajnie, że też pojawił się ten projekt o kaczce dziwaczce, bo nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała, lecz zamiast trzymać się rzeczki robiła, no właśnie, i potem wiecie, drodzy, poszła raz do fryzjera, kupiła pół kilo sera i tak dalej, więc też można byłoby do tego wracać.
Kaczka dziwaczka. Pierwsze wycieczki.
Fantastyczne wiersze z naszego dzieciństwa i nie tylko. Czyli tak, te bajkowe Mikołajki rzeczywiście będą czymś fantastycznym, czyli to będzie 6 grudnia, prawda?
Tak, zdecydowanie przed nami niesamowity weekend. Już 6 grudnia zapraszam Państwa w imieniu całego zespołu Europejskiego Centrum Bajki na Bajkowe Mikołajki. W ramach tego wspaniałego wydarzenia na deskach Europejskiego Centrum Bajki zostanie zaprezentowany spektakl teatralny Dziadek do Orzechów. Czekają na Państwa wspaniałe animacje z Happy Pandą, ale również oczywiście przybędzie do nas święty Mikołaj, który wraz ze śnieżynkami wręczy wszystkim grzecznym dzieciom, ale tym niegrzecznym również, prezenty. A temu wszystkiemu będą towarzyszyły warsztaty, między innymi fabryka czekolady, ale również ręczne malowanie szklanych bombek. Będziemy mieli mozaikę świąteczną, także bardzo dużo się zadzieje. Będą też brokatowe skrzaty. Oprócz tego będą stoiska, wata cukrowa, malowanie buziek, będzie robienie tatuaży. Naprawdę mnóstwo atrakcji w przepięknej, świątecznej scenerii. A 7 grudnia zapraszam Państwa w imieniu Koła Gospodyń Wiejskich w Zborówku Nowym i burmistrza miasta i gminy Pacanów przy wsparciu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Świętokrzyskiego na niezwykłe wydarzenie drugi jarmark bożonarodzeniowy. W ramach tego wydarzenia zostaną zaprezentowane jasełka. Na scenie zaprezentują się takie zespoły lokalne jak zespół śpiewaczy Pacanowianie, Oleśniczanki, Sami Swoi. Zaprezentuje się również pani Anna Raś ze swoją córką Antoniną. Oczywiście dzieci z oddziałów przedszkolnych i szkolnych. Będzie wspólne ubieranie choinki, warsztaty czekoladowe, ale również zdobienia pierników. Będzie bardzo dużo kiermaszów, zarówno ze smakołykami, ale również z rękodziełem. Mnóstwo atrakcji na Państwa czeka. Mam nadzieję, że w najbliższy weekend spotkamy się w bajkowym Pacanowie.
Pani dyrektor tak pięknie o tym mówi, ja nawet nie zdążyłem zadać pytania. Pani dyrektor już wyprzedza, także no, znakomicie, ale czy mogę zadać na koniec, pani dyrektor, niedyskretne pytanie?
Oczywiście.
Bo ci, którzy są stałymi bywalcami, ja wiem, że nasi słuchacze tacy są też, Pacanowa, mogą, czy mogli kiedyś panią dyrektor zobaczyć w przepięknych strojach na przykład. Czy można też liczyć na to, że pani dyrektor na przykład będzie jakąś bajkową postacią w tym roku?
Oczywiście, że tak. Za każdym razem, kiedy jest jakiekolwiek wydarzenie, czy to w przestrzeni bajkowego Pacanowa, czy poza Pacanowem, staram się być przebrana w postać bajkową. Jestem raz Kopciuszkiem, raz Śnieżką. Dzisiaj będę pomocnicą świętego Mikołaja. W związku z tym zapraszam do bajkowego Pacanowa, żeby się o tym przekonać.
Zapraszamy bardzo serdecznie i proszę absolutnie nie omijać. Jeżeli ktoś jest w tej chwili nawet w pobliżu, to proszę zajrzeć, a my oczywiście będziemy też Państwa informować o wszelkich wydarzeniach na bieżąco. Proszę zaglądać na naszą stronę, na mkielce.pl, oczywiście na stronę Europejskiego Centrum Bajki w Pacanowie. Państwa i naszym gościem, bardzo miłym, sympatycznym, takim już przedświątecznym, była pani Aleksandra Stachniak, dyrektor Europejskiego Centrum Bajki w Pacanowie. Także pięknych świąt pani dyrektor od razu też życzymy, fantastycznego przeżycia tego czasu. No i niech się wszystko uda jak najlepiej ze świętym Mikołajem też w roli głównej.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze. Życzę państwu wspaniałych, bajkowych świąt. Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia. Rozmawiał Piotr Zawadzki.
Rozmowa w Radiu eM.